F K-owe pomocniki. Jak wprowadzić i wykazać w pliku J P K V siedem dokumenty sprzedaży w procedurze V A T marża, w których wykażesz marżę dodatnią? Dowiesz się tego z tego poradnika. W pierwszej kolejności zdefiniuj rejestry V A T, które wykorzystasz w takich dokumentach. W tym celu przejdź do menu, rejestry, definiowanie. Konieczne będzie zdefiniowanie dwóch rejestrów V A T o typie sprzedaż. Kliknij Dodaj, aby dodać pierwszy z rejestrów. Uzupełnij parametry definiowanego rejestru. Wpisz nazwę rejestru. Sprzedaż V A T marża. W wierszu typ z rozwijanej listy wybierz sprzedaż. W wierszu rodzaj z rozwijanej listy wybierz opcję zwykły. Pamiętaj, aby zwrócić uwagę, aby definiowany rejestr był aktywny oraz uwzględniany w deklaracjach V A T oraz raportach J P K. Koniecznie zaznacz parametr marża oraz wskaż domyślnie podpowiadaną przez program stawkę podatku V A T dla definiowanego rejestru. Tak wprowadzony rejestr zapisz. Dodaj kolejny z rejestrów. Kliknij Dodaj. Analogicznie uzupełnij nazwę rejestru Sprzedaż N P marża. W wierszu typ z rozwijanej listy również wybierz sprzedaż. W wierszu rodzaj z rozwijanej listy wybierz tym razem opcję V A T niepodlegający odliczeniu. Zweryfikuj, aby rejestr ten również był aktywny i uwzględniany w deklaracjach V A T oraz raportach J P K. Dla tego rejestru również niezbędne jest zaznaczenie parametru marża. Dodatkowo wskaż domyślnie podpowiadaną przez program stawkę podatku V A T, stawkę N P. Zapisz rejestr. Do ewidencji dokumentów sprzedaży w procedurze V A T marża możesz wykorzystać standardowy dokument sprzedaży lub zdefiniować odrębny typ dokumentu o charakterze faktura V A T sprzedaż. Dokument sprzedaży wprowadź z poziomu menu, dokumenty, wprowadzanie. Wskaż typ dokumentu, w którym chcesz wprowadzić transakcję sprzedaży w procedurze V A T marża. Uzupełnij daty dokumentu, kontrahenta, numer dokumentu oraz treść.
Dodatkowo, aby dokument został poprawnie wykazany w części ewidencyjnej pliku J P K, kliknij w klawisz Atrybuty J P K V siedem i wybierz odpowiedni atrybut dla procedury V A T marża. Zaznacz go, a swój wybór zaakceptuj klawiszem OK. W kolejnym kroku przejdź do zakładki Rejestr. Z rozwijanej listy wybierz rejestr, który zdefiniowałeś. Sprzedaż N P marża. Uzupełnij wartości w rejestrze w wysokości odpowiadającej kwocie nabycia z dokumentu zakupu w procedurze V A T marża. Dodaj kolejny rejestr Sprzedaż V A T marża i wskaż w nim wartość uzyskanej marży brutto z tytułu transakcji sprzedaży. Marża brutto to różnica między ceną sprzedaży a ceną zakupu. Przy założeniu, że wartość sprzedaży wyniosła przykładowo trzy tysiące złotych, natomiast wartość zakupów wskazana w rejestrze sprzedaż N P marża to kwota tysiąc złotych, należy przyjąć, że wartość marży brutto to kwota dwa tysiące złotych. Obliczoną marżę brutto wprowadź w kolumnie brutto w rejestrze dokumentu. Przy zaznaczonym parametrze automatyczne obliczenia program dokona prawidłowych obliczeń i ustali wartość marży netto stanowiącej podstawę opodatkowania oraz wartość podatku należnego. Zwróć uwagę, aby w kolumnie okres dla obu rejestrów wybrany został okres sprawozdawczy, w którym dokument sprzedaży ma zostać wykazany w pliku J P K V siedem. Przyciskiem Dokument powróć do głównej formatki dokumentu i uzupełnij w nim dekretację zgodnie z polityką rachunkowości swojej firmy. Na koncie kontrahenta, korzystając z zakładki Rozrachunki, utwórz nową transakcję. Wprowadzone zmiany zapisz, a w kolejnym kroku zapisz dokument sprzedaży do bufora programu. Wprowadzony we wskazany sposób dokument sprzedaży zostanie wykazany w części ewidencyjnej pliku J P K V siedem w kolumnie Wartość sprzedaży brutto na zasadach marży wysokości całkowitej kwoty sprzedaży.
Plik J P K będzie również prezentował marżę netto oraz kwotę podatku należnego. Dodatkowo w kolumnie dotyczącej oznaczenia dokumentu procedurą V A T marża pojawi się wartość jeden. Pamiętaj, że w okresie sprawozdawczym, w którym powstał obowiązek podatkowy z tytułu sprzedaży w procedurze V A T marża, masz również obowiązek w części ewidencyjnej pliku J P K V siedem wykazać dokument zakupu. Dokument ten wykazywany wyłącznie jest w celach informacyjnych i nie stanowi podstawy do odliczenia podatku. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak wprowadzić do programu dokument zakupu w procedurze V A T marża, aby prawidłowo był prezentowany w pliku J P K V siedem, zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu z serii F K-owe pomocniki.